Cześć, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy sobie kolejną przesyłkę od jednego z Was. Przepraszam, przesyłka jest od Huberta z Radzymina chyba. Chyba tak. Zobaczmy, co jest w środku. Wielka, wielka koperta pełna kart. Oj, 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 zwróćcie uwagę, ile tego jest. Strasznie wiele. Koperty, co to znaczy koperty? Karteczki popakowane po części w worki strunowe. Naprawdę bardzo, bardzo dużo. Szykuje się długi unboxing, także kto może, niech śmiga do kuchni po chipsy, po kole lub po inne, inne przysmaki, które lubi. No i zaczynamy. Mamy tutaj karty specjalne. Zostaw na koniec. Wiem, że może słabe. Nie wiem, czy słabe, czy nie słabe. Wiem w każdym bądź razie, że przesyłkę przysłał nam Hubert Kolekcjoner. Dostaniemy, dostaliśmy od niego bardzo, bardzo e, długi e, list. E, będziemy... E, nie, nie będziemy go czytali, przeczytam go sobie później. Mm. Hubercie, no niestety na kopercie jest pewno twój adres, wolałbym, żebyś mi go napisał jeszcze, jeszcze mm, w wiadomości P W. No to co, zaczynamy, zobaczmy, co jest w środku, bo się rozgadałem. Mamy tak, mamy przewodnik kolekcjonera. Ten przewodnik dotyczy kart e, Match Attax i to są karty e, z serii Star Wars, e, z serii czwartej. Kiedyś zbierałem te karty, mam gdzieś jeszcze w pudełeczku jest schowane. Może kiedyś do niej wrócę i będziecie mogli sobie je obejrzeć. E, tutaj mamy coś zapakowanego w plakaty. Nie wiem, czy powinienem to rozrywać, czy nie. Zobaczmy, co jest w środku. Jest pełno plakatów, między innymi, nie będę tego rozkładał oczywiście, ale jest na przykład taki świetny, wysoki Messi, z drugiej strony Wojciech Szczęsny. Świetny plakat, bardzo fajny. Tutaj mamy choćby Rooneya, mamy Neymara, mamy Lewego. Już nie, spe-, specjalnie nie otwieram, nie patrzę, co będzie z drugiej strony, z tego względu, że nie chcę e, przeciągać. Także mamy chociażby Zila już w Arsenalu, mamy Bale'a, W świetnej niebieskiej koszulce mamy e, wielki plakat Barcy na pewno. Mamy Torresa. Hubercie, świetne plakaty, naprawdę jestem bardzo zadowolony. E, zobaczmy, co jest, jakie, jakie przysłałeś nam karteczki. Start. Zaczynamy. Kart jest naprawdę wiele. Mam nadzieję, że to są twoje powtórki, że e, to nie są karty, które miałeś, kolekcjonowałeś i już ich nie potrzebujesz. E, tak to wygląda. Mamy tutaj karty Champions League dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Jest to edycja update. Mamy około dziesięć kompletnych takich zestawów. Część jest zapakowana w kartoniku. Jeden czy dwa zestawy są w albumie. Tak to wygląda. Będzie tego około dwóch centymetrów w górę. Może to odsunę troszeczkę, będzie lepiej je widać. Jest ich dużo, dlatego e, staram się dosyć szybko je przekładać. No nie chcę przyciągać unboxingu. Ostatnie nasze unboxingi e, robią się bardzo, bardzo długie. Co między innymi było przy nagrywaniu przesyłki od Micha, którego serdecznie pozdrawiam. Zobaczcie, Michu przysłał Samaraca. Teraz też mamy Samaraca. Hmm, może kiedyś zrobię jakiś taki konkurs na to, kto jakiej karty ma najwięcej. Ja Samarasów, tak jak mówiłem, miałem około, około stu. Teraz moje ulubione Euro dwa tysiące dwanaście. No zobaczmy, jak to wygląda. Może podzielę to na pół. Mix kart, mieszanka, Silva. Pamiętam kiedyś strasznie polowałem na tego zawodnika, nie mogłem go zdobyć. Polacy, Obraniak chociażby, też karta mniej dostępna. Nie mówię, że w ogóle jej nie można było zdobyć, ale była to karta, za którą trzeba było się czasami nachodzić. Mamy tutaj troszeczkę Włochów. O, Iker. Ten z kolei był w co drugiej saszetce, przynajmniej tutaj u nas. Niektóre karty euro były przebarwione, co widać na przykład, na, to znaczy co widać na przykładzie Torresa. Dosyć, to znaczy wyszła pewna partia do druku, która, która miała błędy.
Tak to wygląda. Zobaczcie, dużo kart. Jeżeli ktoś zbierał tą edycję i brakuje mu jakiejś karty, nie piszę, nie, nie, nie mówię to do tych, którym brakuje całych kolekcji, ale może są takie osoby, którym brakuje jednej, dwóch, trzech, siedmiu kart. Piszcie, prześlę, pomogę, po to jestem. Także tutaj mamy kartę Star Player, Rising Star, na koniec Boski Mario. Także tak to wygląda. Jeżeli, tak jak mówię, ktoś tam gdzieś by potrzebował jednej, dwóch, pięciu kart z edycji Euro, oczywiście nie mówię o kartach Top Master, piszcie, na pewno, na pewno Wam podeślę. Mamy tutaj teraz kartę z limitowanej edycji i to jest karta Match Attax Force Attack Star Wars, wydana przez Topps. Od razu widać sztywna, dobra, solidna karta. Mamy tutaj jakieś saszetki robione przez Huberta kolekcjonera. Weźmiemy je, otworzymy. Zobaczymy, jak tutaj to wygląda. Zobaczcie. Jestem ciekaw, czy wy zbieraliście kiedyś tą kolekcję, czy e, możecie się też pochwalić tymi kartami. Tutaj mamy opakowanie, pudełko. Teraz zobaczymy karty, y, naklejki. I tutaj mamy y, Champions League dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście. Mamy ogólnie przekrój, mamy zeszłoroczną edycję. Zobaczcie, jak to wygląda. Z tymi naklejkami jest podobnie jak z tymi kartami, o których mówiłem. Jeżeli komuś brakuje czegoś, no po to jestem, żeby, żeby podesłać, pomóc, uzupełnić. Oczywiście, jeżeli wymagania nie będą jakieś zbyt wygórowane, bo, bo przypominają mi się wiadomości prywatne od ludzi, którzy chcieliby niemalże wszystkie kolekcje albo komplety Top Masterów. No niestety, aż tak dobry nie jestem. Zobaczcie, ile naklejek nam przysłał Hubert Kolekcjoner. E, powiem szczerze, że kojarzę Ciebie z wiadomości i z komentarzy. E, nie wiem, czy kręcisz filmy, tego nie pamiętam niestety. Jeżeli tak, to, to oczywiście pozdrawiam Twój kanał. Na pewno to sprawdzę przed e, wypuszczeniem filmu w YouTube'a, także e, jeżeli Hubert Kolekcjoner ma kanał, to go serdecznie polecam. Zobaczcie, jakie stare, fajne naklejeczki. dwa tysiące osiem, dwa tysiące dziewięć Alonso w Liverpoolu.
Powiem szczerze, że akurat tych naklejek nie mam, na pewno mi się przydadzą. Chociaż nie, coś, coś tam mam, coś mam, ale, ale niewiele, na pewno nie tyle, ile, ile tutaj przesłał nam Hubert. Świetna, stara, fajna kolekcja. Kolekcja naklejek z edycji Champions League dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć. Zobaczcie, ile tego jest, jak dużo, jak fajni zawodnicy klasowi. Świetni. O, znowu Alonso. Strasznie, strasznie dużo, strasznie świetnych naklejek, fajnych naklejek. E, nie mam niestety tego albumu, ale włożę dzisiaj sobie w pudełeczko, opiszę to e, Champions League dziewięć, osiem, dziewięć. Na pewno będą leżały i na pewno kiedyś do nich wrócę. Zobaczcie, jak wiele, jak fajnych naklejek i przede wszystkim niezniszczonych. To też jest dosyć istotne, że naklejki są, znowu Alonso, są w bardzo, bardzo dobrym stanie. Hubercie, dziękuję, jestem bardzo zadowolony. E, za nami już dziesięć minut, a w zasadzie kart nie, to znaczy kart, kart do unboxingu nie ubyło. Zobaczcie, tutaj mamy karteczki Match Attax. Torres chociażby. Zrobię to tak szybko z tego względu, że chcę Wam pokazać w jednym filmie wszystkie karty, a jest ich bardzo dużo. Tak jak mówiłem, unboxing będzie długi. Szykuje się świetne nowe naręcze kart, naręcze, które z każdą chwilą prowadzi nas do wyznaczonego celu. Nie wiem, kiedy to nastąpi. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Zobaczcie, prawie pełen skład Manchesteru. Tak to wygląda. Te karty mógłbym przekładać godzinami, z tego względu, że te karty się nie niszczą. Można je tasować, można robić z nimi wszystko. Karty pozostają bez zmian. Świetna, duża kolekcja, Hubercie. Mam nadzieję, że to są Twoje powtórki. Nie pozbyłeś się swoich podstawowych Kart pełno, pełno, dużo, dużo. Dzisiaj też ktoś mnie zaskoczył. Na razie nie będę robił unboxingu, ale w najbliższym czasie pokażę Wam. Przyszedł do mnie karton wielkości kartonu, nie wiem, oto tu kurzacza, albo nawet jeszcze większy, w którym przyszły też karty. Byłem mile zaskoczony i naprawdę troszeczkę, e, troszeczkę zakręcony z tego powodu. Zobaczmy kolejną strunówkę. Albo nie, wiecie co? Zobaczcie. Otworzyliśmy dosyć dużo kart od e, Huberta Kolekcjonera. E, wezmę unboxing, podzielę na dwie części z tego względu, że mamy ich jeszcze dosyć dużo, a e, przegadaliśmy już trzynaście minut, więc no nie chcę przeciągać. Dziękuję za oglądanie pierwszej części unboxingu przesyłki od Huberta Kolekcjonera. E, zapraszam na następną. Mam nadzieję, że e, ją nagram też za chwilę. Pozdrawiam Was, Szalony Kolekcjoner, cześć.